Siema koleżanko i siema kolego, witam w kolejnym odcinku kariery Kozayashiego. Bolało was, widzowie, mnie również. Gorzej będzie tylko z każdą kolejną sekundą tego odcinka, chyba że zostawicie łapki w górę i będziecie subskrybowali ten kanał. Słuchajcie, wracamy, wracamy do naszego em, świata Realu Madryt. Realu Madryt, który, no właśnie, ustaliliśmy, tym Realem Madryt nie jest i wy też to widzicie. Dlatego będziemy szukali em, tych odpowiednich ustawień. Legendarny, włączony, włączony, włączony. Tak sobie to zrobimy teraz, e, bo no musimy znaleźć gdzieś to ustawienie, w którym ten Real jest sensownym zespołem. Em, to pierwsza rzecz. I druga, powiem szczerze, bardzo mi się nie podoba, że gramy w podstawowym składzie i chciałbym stracić to miejsce. Chciałbym, żebyśmy wchodzili tutaj z ławki, no bo to, że my jesteśmy podstawowym zawodnikiem, ja naprawdę liczyłem, że nas wywalą na wypożyczenie. Wy mi piszecie, poproś o podejście na wypożyczenie. Nie mogę, bo nie ma takiej opcji w F C dwadzieścia cztery. No przecież to jest, jest to dosyć absurdalne, że jesteśmy no-name'em z akademii i nagle nara, mówimy Modriczowi, nara, mówimy Kroosowi. Znaczy, no, no nie wierzę w coś takiego, no chyba wszyscy zdajemy sobie z tego sprawę. Natomiast, no zobaczymy, jak to będzie. Eee... A co to są te strzałki? Nie mam pojęcia, widzowie. A najgorsze jest to, że nie mogę wam spytać o zmianę tego, bo teraz nagrywam trochę do przodu. No dobrze. Eee... Eee, wow, ale tu przeszedł. O Jezus Maria, ta Almeria. Real Madryt, słuchajcie, eee, spadnie z ligi. A my mamy jakieś dziwne strzałki. Ej, no nie kumam totalnie. A, bo to są pewnie strzałki do tego pressingu zespołowego. Tak zakładam, ale... Chociaż nie, no bo to się nie zmienia, no to powinno się zmienić. No nie zmienia się, nie wiem, no dziwna sprawa. E, no nic, zobaczymy, słuchajcie, jak to będzie. Na razie skupmy się e, na Kozayashim. Proszę tu o podanie, ale tylko po to, żeby zagrać doskonałą piłkę do góry. Otwieramy grę Trentowi Aleksandrowi Arnoldowi, który już wpada w pole karne, ale już ta próba oddania tej e, futbolówki mu zbytnio nie wyszło. E, nie wyszła. Kozayashi. E, musimy zrobić jeszcze jedną rzecz, widzowie. No, no przykro mi, ale to trzeba zrobić, no bo to po prostu się tak grać e, zwyczajnie nie da e, i musimy zmienić kamerę, bo to, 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 to nie jest to. E, wydaje mi się, że tu najchętniej zagrałbym sobie w ten sposób.
Eee, współpraca. I to sobie zostawmy, wydaje mi się, że to będzie najbardziej sensowne. Nie mam pojęcia, co są te strzałki, w sensie ja chyba tego nigdy nie widziałem. Teraz musimy przykryć tutaj em, boczny sektor, ale naprawdę one nie dają mi tutaj w ogóle... Yy, co, co to jest? Nie wiem, czy on jest w formie? No nie mam pojęcia. Teraz trzeba uważać. E, ładnie bardzo przycisnęliśmy tutaj e, w defensywie. E, nieporadnie trochę wychodzimy spod własnej e, bramki, no ale okej, już, już wygląda to zdecydowanie lepiej. Ja proszę o zagranie górą, bo tam miałem dużo miejsca, e, żeby tę piłkę dostać, ale widzieliście, że zblokowane to było. No ten Real jak na razie szokująco słaby, ale może teraz e, będzie okazja. Zagrajmy sobie w tą strefę. E, rozpędza się Trent, jesteśmy do podania, że gdyby Eder nie miał co zrobić, to może nam to zagrać i podaje, ale tutaj my już też nie mamy gdzie grać. Muszę to zrobić, słuchajcie, nie chciałem, ale ta Almeria tak nas ciśnie, że to trzeba było zrobić, żeby utrzymać posiadanie. Spróbujmy może to trochę rozluźnić przerzutem. E, był to niezły pomysł, jak widzimy. E, no i atakujemy, to chyba Arda Güler e, jest przy piłce. E, Mendy, ale on nie próbował dośrodkowania, to była próba zagrania ziemią. Ja nie prosiłem o tę piłkę, to od razu mówię. Jesteśmy przed, bo, e, prze, e, przed polem karnym, jeżeli to wyskoczy, no to ładujemy, jeżeli to spadnie do nas, ale raczej nie spadnie, chociaż zamieszanie ogromne, no i tam e, niewiele brakowało, żeby do tej piłki dopadły albo to jest Vinicius, albo Tchouaméni. To się nie udało, ale koniec końców piłka i tak wpada do siatki. E, Trent Alexander-Arnold ze swoją chyba pierwszą bramką w barwach Realu Madryt e, głową pakuje piłkę do siatki, e, ale też... No, z jednej strony chciałem chwalić Anglika za precyzję, z drugiej po prostu trzeba przyznać, że bramkarz zachował się tutaj fatalnie. Eee, I tę piłkę zwyczajnie, no, wpuścił. To, to jest oczywiście gol strzelony przez Anglika, ale no wydaje się, że tutaj zdecydowanie mógł pochwalić się e, lepszą interwencją golkipera Almerii. Zobaczmy, e, jak to będzie wyglądało. No na razie wygląda to bardzo źle, to zagranie piętą e, to był beznadziejny pomysł. E, staramy się tutaj gonić, e, no i udało nam się to w miarę. Ja muszę zauważyć, czy te yy, strzałki w górę, chciałem się zastanowić właśnie, czy te strzałki w górę są zawod- nad zawodnikami, którzy e, są stali, wtedy może byliby to zawodnicy w formie, ale to się co jakiś czas zmienia, no nie rozumiem tego zupełnie, o co chodzi, no bo to też nie są zawodnicy, których ja jakoś powinienem kryć chyba, nie wiem, słuchajcie, nie mam zielonego e, pojęcia. Wiem natomiast, że pierwsza połowa tego starcia kończy się wynikiem jeden do jednego, e, no i Kozayashi za dużo tutaj nie zrobił. Jeżeli tak dalej pójdzie i będziemy tak bardzo poza grą, to trzeba będzie się zastanowić, czy może ten S P O to nie jest lepsza pozycja, no ale co wtedy z Jude'em Bellinghamem? No nie wiem, gra go nie da na S P, no bo wiemy, jak ta gra wygląda. No trzeba się zastanowić. Próbuję wprowadzać Eder Militao. Ja prosiłem, żeby on mi zagrał, bo liczyłem, że tutaj wykorzysta tę stronę, ale to była dobra decyzja, to co chłopaki tu zrobili. Już Kozayashi wjeżdża też, żeby tutaj domykać ewentualnie. E, bez dośrodkowania. Teraz poprosiłem o dogranie.
Gdyby nie przeciął nam tego Arda Güler, to byłaby okazja naprawdę zagrozić bramce. A teraz musimy popracować w odbiorze. Panowie, pomóżcie mi też. Eee, tu staramy się odciąć tę linię podania. Nie wychodzi to e, naszym rywalom, żeby przejść tędy, więc nieźle. Oczywiście to nie jest tak, żeby gra to czuła i, i dostrzegła, e, ale staram się tutaj... No oczywiście biegam trochę tak niezgrabnie, no bo widzimy, wiemy jak to w FIFA wygląda. E, ale koniec końców wyszło bardzo dobrze e, to naszej drużynie. Zagrywamy sobie tu od razu, e, wcielamy się w rolę e, takiego skrzydłowego. Poprosiłem o zagranie od Fede Valverde. Jakby kopnął mocniej, a wiemy, że młotek w tej nodze on ma. E, można by było naprawdę fajnie w tej akcji e, podziałać. Groźba zdjęcia z boiska. Nie ukrywam, że dobrze, bo to też obniży trochę nam ocenę, ale teraz Kozayashi świetnie powalczył, ale piłki nie udało nam się e, zdobyć koniec końców. Tu musimy odcinać tą szósteczkę. Spróbujmy. No już byłem bliski od e, odebrania piłki, natomiast e, no, moment, e, moment przed tym odbiorem tam jeszcze rywal był w stanie piętą zagrać. Teraz chciałem powiedzieć, fajna próba powstrzymana przez Mendiego, ale nie powstrzymana. E, już w polu karnym nasza piłka, e, naszym polu karnym piłka, ale e, teraz wyszło nieźle. E, od... Dajemy to niestety źle. No nie jest to dobre spotkanie w wykonaniu moim. Nie mogę tu winić naszego zawodnika, po prostu ja podejmuję złe decyzje, ale może teraz zrobimy wreszcie coś dobrego. Kozayashi na skrzydle, zagrywa do środka. E, spróbujmy jeszcze tu poprosić o zagranie. Dostaniemy tę piłę, ale czy będziemy w stanie uciec rywalowi? Raczej nie, więc tu musimy e, na spokojnie. E, fajnie pograliśmy z Ardą Gülerem. E, to była naprawdę dobra wymiana. E, jeszcze ta piłka wybita. Spróbujmy to zagrać głową, ale niestety brakuje nam trochę fizyczności, jak widać, ale... Ale nie zabrakło rezonu naszym kolegom z zespołu, bo opanował piłkę bodaj e, Tchouaméni i Ferguson z dwudziestką siódemką, to jest piłkarz w naszym zespole, e, ładuje piłkę do siatki, e, Tchouaméni przytomnie do Irlandczyka, no i ten e, zdobywa gola, może na wagę zwycięstwa, natomiast ja wiem, e, że ten mecz sprawia, że upgrade'u to my w najbliższym czasie jeszcze e, nie zobaczymy, ponieważ pierwszym elementem, który muszę sobie wpisać, to jest minus jeden, niestety. Może gdybyśmy doczekali do jeszcze jednego gola, to wtedy wyszlibyśmy na zero, ale tak się jednak nie dzieje. Dobra, czekamy sobie na to, co wydarzy się tutaj w starciu z Celtą e, Vigo e, i no, przechodzimy do tego spotkania od razu. Wychodzimy w podstawowym składzie nadal. Tak jak mówię, ja bym chciał trochę odpaść z tej podstawy, bo tak bardzo jak, jak jara mnie to, że gramy w Realu Madryt, tak bardzo chciałbym czuć tutaj jakieś wyzwanie, które jest przed nami. E, gole z dystansu, uniknij porażki, więc przynajmniej ten mecz mamy zremisować albo chyba podbiłem na zwycięstwo. A w Realu to jest chyba niezły cel, bo każdy chciałby wygrać. Ja tu się od razu urwę na takie szybkie wznowienie, ale e, nie zdecydowaliśmy się na to, więc już wracamy no, w miejsca, w których być powinniśmy. Liczyłem, że to podanie przejdzie. No czym jest ta strzałka? Najgorsze jest to, że ja teraz muszę nagrać do przodu, tak jak wam mówiłem, i yy, prawdopodobnie będę się tak zastanawiał przez parę tygodni, znaczy przez parę odcinków. No nic, zobaczymy. Jak na razie tu staramy się odcinać o rywala. Dobrze, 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 był trzymany do czasu. E, teraz. Fajnie by było. O! Ale my nie mamy tego takiego magnesu, tego sklejenia do zawodnika. No i tracimy gola. Ja wiem, że jakby ja chciałem tu dobrze, nie? Jakby ja wiem, co ja chciałem zrobić, ale no niestety też wiem, jak to wyszło, bo tutaj jakby ten zawodnik bardzo manualnie robi te przechwyty, nie? I to było e, niestety widać. Ale dobrze, dobrze, odpadniemy z kadry na trochę. E, myślę, że takie wchodzenie z ławki może nam naprawdę fajnie posłużyć. Tutaj e, dobra wymiana piłek, potem strata, nie prosiłem o to zagranie. No muszę się przede wszystkim też oduczyć tego e, proszenia, e, no bo Kozayashi jest trochę innym zawodnikiem, a teraz Eder Militao popełnia paskudny błąd. No i tak jak mówię, ten Real jak na razie mało realowy. Tu, tu o piłkę powinienem poprosić i dobrze, że to zrobiłem, e, bo dzięki temu ta akcja cały czas trwa, a tak prawdopodobnie byśmy się gdzieś nadziali. Tutaj już e, nie widzieliście ikonki nade mną, bo nie chciałem grać. E, teraz cyk, do tyłu, poproszę o zagranie i zmienimy stronę. To było bardzo ryzykowne, ale e, wyszło nieźle, w sensie po prostu powinien też się lepiej Mendy zachować w tej sytuacji. Natomiast tutaj wcielam się w rolę tego skrzydłowego, tak jak mówiłem też e, muszę tej pozycji szukać czasami, e, ale tu piłki nie dostajemy, no i trzeba e, wracać. Kozayashi, tutaj jeszcze lekko przy... E, poskrobałem rywala, co mogłoby skutkować ewentualnym stałym fragmentem. Na szczęście tak się nie dzieje i zobaczmy, co będą chcieli tutaj zrobić rywale z Vigo. Świetny przechwyt. No i już jestem do grania. No uciekaj, uciekaj, uciekaj. Ja chcę cię wypuszczać, gościu. Dobre to zagranie. Arda Güler, Arda Güler, ale tutaj no chyba nie zjadł śniadania, bo to zagranie absolutnie pozbawione mocy. Schodzimy tutaj do boku. Dziwnie się gra w formacji bezskrzydłowych, przyznam szczerze. E, I te połacie terenu, jakie ma, po, musimy pokrywać tutaj, no są bezlitosne dla naszej kondycji, nie? To naprawdę jest, jest tego dużo. Ehm, zobaczmy, czekam na zagranie. Okej, tam nie mogę zagrać, natomiast jak mnie przestawiają? I to tak w ogóle bez problemu. Dobra, teraz dobrze trend. Aha. Czyli to był faul, ja tam nie byłem faulowany. Okej. Okej, dobrze. Ale nie dyskutujmy, skupmy się, bo tutaj też są decyzje, których ja czasami nie podejmuję, delikatnie rzecz ujmując optymalnych. Czy mam do kogo grać do przodu? No nie. Panowie, więc może byście tam wybiegli, bo ja bym chętnie chciał wam zagrać, a nie mogę. Teraz spróbujemy zagrania za linię, to jest niezły pas, niewiele brakowało. I słuchajcie, będziemy mieli z tego gola prawdopodobnie, tak jest. E, strzela Ferguson po raz kolejny, natomiast no, nie będę ukrywał, ja czuję drobną zasługę w zdobyciu przez nas tej bramki, bo E, gdyby nie ta próba bezpośredniego zagrania, e, no to tutaj nie byliby w tarapatach gospodarze tego pojedynku, prawda? E, więc no oczywiście nie przekłada się to bezpośrednio na statystyki, e, natomiast cieszy fakt, że ten pomysł nie był najgorszy e, i że ogólnie widać potencjał w, tym, w tych podaniach. Naj, najbardziej to, czego nie czuję, to jakiejkolwiek fizyczności tego naszego zawodnika. Po prostu kto nas nie dopada, e, to przepycha nas i robi z nami co chce i tak jak mi się wydaje, że to jest faul, to po prostu chyba to jest taka dysproporcja e, w fizyczności e, i brak jakiegokolwiek e, i, i, i brak jakiegokolwiek no, no takiego utrzymania na nogach. No zobaczymy. Teraz e, starałem się tę piłkę przejąć. Nie udało się, a widzieliście, jak rywal uciekł. Zagrajmy sobie to w ten sposób. Fajnie. Trochę ryzykownie, ale fajnie. Arda Güler mógł mnie ograć, nie zrobił tego. Natomiast teraz dostajemy zagranie. E, no i czekam, czekam, czekam na Fergusona. Spróbujmy mu to... Wy to widzieliście? W sensie w momencie dośrodkowania mój napastnik stwierdził, że wybiega z pola karnego. Cofa, dosłownie zawraca. E, no okej. No ale była próba rajdu, słuchajcie. Była próba rajdu, starałem się zrobić co mogłem. E, więc no wiemy, że są jeszcze te deficyty, ale też wiemy, że e, Kozayashi akurat tych deficytów mieć będzie jak najmniej, bo to jest zawodnik, po którym e, spodziewamy się, że będzie się nam pięknie rozwijał. Poprosiłem o zagranie, bo tu podłączam się jako jeszcze dodatkowy zawodnik z boku e, i możemy sobie to zagrać w ten sposób i tu idę na obieg. Puść, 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 puść. Super. Czy nie super? No niestety nie super. E, starałem się przycisnąć, nie wyszło, ale może z Tchouamenim przyciśniemy, no, nie, no prawie, słuchajcie, prawie. E, mocno przeatakowaliśmy, no i mamy zmianę. Zobaczmy, schodzi Arda Güler e, i na boisku w jego miejsce pojawia się kto? To jest pytanie, no bo Beltran to e, po stronie rywali, a u nas Vinicius Junior. Co się dzieje z Jude'em Bellinghamem? E, nie mam pojęcia, natomiast teraz zagrywamy tutaj. E, nie, nie wyszło to idealnie, ale okej. Jest Tchouaméni, on odpowiada tutaj za e, granie bardzo mocno przez środek. Jesteśmy my, nie prosiłem o to zagranie, więc się nie spodziewałem w ogóle, że dostaniemy to piętą, a gdyby ta piłka do nas dotarła, to byłaby szansa na zdobycie gola. No ale dobrze. E, widać, że tym ruchem jesteśmy też w stanie dać e, naszym kolegom sygnał, żeby z nami tu pograli, a tu trzeba uważać. Ja szedłem jeszcze wślizgiem, gdyby chciał rywal jeszcze dogrywać wzdłuż bramki, e, żeby to przejąć. E, Ustawiamy się tutaj. Mam nadzieję, że będziemy w stanie tę piłkę ewentualnie wybić. No nie do końca, ale ważne jest to, że e, wyłapuje to nasz bramkarz. Ja proszę o zagranie tu, bo mam bardzo dużo przestrzeni na boku. E, urywaj się Mendy.
Świetne to zagranie, ale czemu on nie pociągnął z tą akcją, em, tylko od razu się odwracał? Nie rozumiem tego, e, bo mógł naprawdę wykorzystać to podanie, ono cały czas miało też siłę e, i jakby szło w ten sposób, że spokojnie można było tutaj e, pociągnąć tym skrzydłem. No nie czaję, nie czaję zupełnie, e, może bez sił jest Francuz, e, no co w sumie może tak być, bo patrzymy na tą jego postawę w defensywie teraz i wyglądało to bardzo źle. E, zobaczmy teraz. Fede Valverde, bezbłędny Urugwajczyk, ale z piłką nie udało mu się wyjść e, i tu musimy uważać, e, ale tak jak wróciłem, tak e, my wróciliśmy w posiadanie futbolówki. Poprosiłem o zagranie tej piłki. Tam było, było, było granie, no ale nie udało się, natomiast teraz wypuścimy lekko, byle nie stracić. Możesz jeszcze mnie tutaj ograć, super. E, my zagramy tutaj bez straty, bez spalonego. E, Ferguson, wycofaj to. Spróbujmy wrzutki. No, nie jest to nasz najmocniejszy element, przyznajmy. E, ja poprosiłem o zagranie, no prosiłem, żeby tamtej główce było. No ta wrzutka powinna być lepsza, ale e, było to na pewno spotkanie już lepsze. Takie, które e, jakoś tam rokowało, jeżeli chodzi o Kozayashiego. Też ja muszę go wyczuć, pamiętajcie, no do tej pory cisnęliśmy Robeńskim, zawodnikiem, przy którym ja musiałem się oduczyć w ogóle e, myślenia, tylko po prostu trzeba było łupać i łupałem, nie? Jakby na tej zasadzie do tego podszedłem. Twoje finanse mają się coraz lepiej. Fajnie, ty mi lepiej powiedz o mojej sytuacji klubowej, to by mnie bardziej interesowało. E, możemy oczywiście, słuchajcie, e, początek tych finansów wpłacić na schronisko dla piesków. Uważam, że spoko. E, ten jegomość tutaj całkiem uroczy. Myślę, że e, zadowolony jest z dotacji na chrupeczki, kocyk. E, no i zresztą Kozayashi na pewno psa by miał. E, no bo... No bo psy są super, <laughs> no po prostu. Jakby wydaje mi się, że ta argumentacja e, powinna do wszystkich e, trafiać, a jako że jest to zawodnik, który ma duży wpływ na rynku e, japońskim, to też chcemy mieć agencję, która pomaga nam e, dobrze tę markę zawodową e, i zawodowo budować, więc po prostu inwestujemy w doradców od social, social mediów. No i taka funkcja wielu piłkarzom by się, yy, by się naprawdę przydała. Zresztą, jeżeli jakiś zawodnik to ogląda i, i chciałby wiedzieć co i jak, chętnie pomogę. Yy, I mówię to teraz akurat zupełnie bez ironii. Yy, bez ironii też mówię, że nie mam pojęcia, co się dzieje, ale Rodrygo odchodzi do yy, Manchesteru City. W sensie trochę to rozumiem, no bo jednak yy, nie ma pozycji dla niego w, w tym układzie. Arsenal chce Ferlana Mendiego, Rico Lewis chce yy, do Realu Madryt. Co się tutaj dzieje? W sensie wymiana zawodników jest taka, że ja naprawdę tego yy, nie rozumiem. No zobaczymy. Zaczynamy w tym Madrycie, ale gdzie ta kariera nas zaprowadzi? Nie mam zielonego pojęcia. Może jakiś Mam pomysł. W sensie, ja nie mówię, że my tam odejdziemy, ale uważam, że dla naszej kariery to byłby fajny kierunek, słuchajcie. Uważam, że to byłoby yy, naprawdę spoko. Agent zawodnika. Twoja droga, wybierz docelową drużynę. Nie Hiszpania, a yy, Niemcy. I chodzi mi o ten zespół. To byłoby naprawdę spoko. I zobaczcie, że my tu nic nie musimy zrobić. W sensie musimy zdobyć dwa gole i strzelić dwa gole spoza pola karnego, nie? W sensie, jak się zaczyna tak wysokiego poziomu, to naprawdę szukanie potem tych zespołów to nie jest duży problem. Tylko tu się znowu pakujemy do Bundesligi. Ale wiecie co, no, no to jest zespół, który pięknie rozwija, więc gdybyśmy ewentualnie chcieli tam przejść, to fajnie by było mieć ich gdzieś tutaj na podorędziu, nazwijmy to. Tymczasem gramy z Getafe. Ostatni mecz w dzisiejszym odcinku. Eee, nie robię treningów, daj mi spokój, my przechodzimy do meczu i wejdziemy sobie tutaj z ławeczki jako lewy środkowy pomocnik. Eee, Getafe prowadzi, więc widzimy, że tutaj sytuacja w, ty, w tym spotkaniu no, jest, jest równie słaba co ostatnio. Natomiast ja chcę zobaczyć, nie ustawienia kontrolera, przepraszam. Ja chcę zobaczyć ustawienia gry. Czy jesteśmy tu na poziomie jakim? Legendarny, włączony, włączony. Okej, na razie to zostawiamy, aczkolwiek powiem szczerze, kusi mnie, żebyśmy w kolejnym odcinku zeszli o jeszcze kroczek niżej, bo e, ja chcę się tutaj dobrze bawić, a ten Real naprawdę nie wygląda dobrze. E, I nie tylko przeze mnie, po prostu ogólnie. E, no prezentuje się to naprawdę słabo. E, zakwasa- zakładamy dosyć... E, chciałem powiedzieć, zakładamy dosyć wysoki pres, ale my prowadzamy piłkę, <laughs> więc mogłem się wam nie przyznawać do tego, ale teraz dobre e, zagranie do przodu, świetnie. E, rozpędzaj się już tam. Natomiast ja tutaj stracić nie mogę i straciłem. Oj, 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 oj. Myślałem, że się obrócę z tym, ale ja przecież żadnego upgrade'u temu zawodnikowi nie zrobiłem. To czego ja się spodziewam, nie? Eee, I co? I my sprzedaliśmy, przepraszam, Mendiego i został Nacho po prostu na lewą obronę? No nieprawdopodobnie zarządzana drużyna. No przecież Camavinga nie gra na lewej obronie. No przynajmniej jest Luka Modric w składzie, taki plus. E, I Luka właśnie gra do nas. Teraz na górę, super to zagranie, w sensie to naprawdę było niezłe. E, dostajemy tę piłkę, spróbujmy zagrać do Bellinghama. No ale widzieliście, było niedaleko tego, żebyśmy asystowali e, przy tym woleju. Nie wiem, czy byłby to gol, ale e, zagranie naprawdę z potencjałem. Musimy zejść szerzej, bo gramy teraz jako lewy pomocnik. E, Bellingham do Viniciusa. E, no i to niestety nam nie wychodzi. Ja krzyczę chłopakom, żeby przypresowali e, i samemu muszę tutaj... O, Mason Greenwood. No to tutaj y, mamy go na swojej stronie.
E, no nic, zobaczymy. E, na razie jest e, Rico przy piłce. E, Oscar. E, teraz Rahi, e, e, Rahmi. E, znowu Rico. To już jest siedemdziesiąta minuta tego spotkania. Teraz przy, przyciśnij, przyciśnij. Nie wiem, czy tam nie faulowałem, bo tak idealnie stempel chyba poszedł. No ale ch- chciałem tę piłkę odzyskać. Chciałem tutaj, wiecie, no troszeczkę przycisnąć, bo widzimy, że nasza drużyna jest niesamowicie statyczna e, w tej chęci odbioru piłki. Tu musimy uważać na wbiegającego, e, ale już jestem, już, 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 już. Okej, świetnie Thibaut Courtois. E, my wychodzimy od razu troszkę szerzej. Proszę o to zagranie, gdyby e, Thibaut chciał to dać i dał dobrze. E, my od razu głową. Trzeba było to zrobić w ten sposób. E, fajnie udaje nam się poklepać. Zmieńmy stronę, ale to przekładanie piłki trwa jeszcze naprawdę długo i tu muszę pamiętać, e, że za każdym razem, kiedy chociaż trochę mam koło siebie rywala, to tego typu próba zagrania to jest ryzyko. Puszczony teraz e, Mason Greenwood, fajne zagranie do Bellinghama, e, znowu do środka, dobrze to wygląda, e, dostajemy tę piłkę, próba wrzutki, no ale tych wrzutek nie mamy, ale jest Bellingham, weź z tego uderz! No i zablokowana ta próba, ale dużo, dużo teraz e, korzystali z naszej pomocy koledzy i bijemy stały fragment gry. No trafić w głowę Rudigera, no i mamy asystę. Zobaczmy, to dośrodkowanie gdzieś tam leci! Prawie, prawie, prawie. E, wyglądało to naprawdę nieźle. E, szkoda tylko, że piłka nie wpada do siatki. E, no nic, e, jeszcze może będzie jakaś okazja. No ale fajnie udało nam się tutaj to zagrać. E, teraz bardzo dobre przejęcie. E, Modric do Viniciusa. Ja idę tam trochę szerzej. Nie prosiłem o zagranie, liczyłem, że mimo wszystko piłkę dostaniemy, ale ta próba e, no fatalna w naszym wykonaniu. No, no bardzo źle wygląda ten Real Madryt. No tak smutno, muszę powiedzieć. E, a teraz musimy tutaj tego wchodzącego zawodnika powstrzymywać. E, też świetnie tam nasi e, koledzy w obronie. No i pompujemy w drugą stronę. Mamy wracać na pozycję. E, dostajemy w ogóle to podanie. Fajne. Nie prosiłem o nie i ono było tym bardziej e, zaskakująco świetne. E, spróbujmy się tutaj urwać. Jestem. Zgrywamy. Uderz sobie z tego. No liczyłem, że będzie to strzał trochę lepszej jakości, ale no na pewno widać, że to jest nasz najlepszy mecz do tej pory. Tymczasem, zobaczcie, Kozayashi, jak już się zaczął nam rozgrzewać, to zatrzymać się nie chce. Jest Vinicius, my w środku, bardzo ofensywnie teraz nastawieni byliśmy w tej sytuacji, no ale trzeba było tak to zrobić. Tu, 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 odcinaj, odcinaj, odcinaj! Jakby zagrał do Greenwooda, to miałbym już tę piłę, no ale nie zagrał. Teraz Greenwood szybko odgrywa. Za jak już się pojawiam koło rywala, to ci pozbywają się piłki, dosłownie idealnie, ale teraz e, jest okazja. Uciekaj, Vini, spróbuję cię rozpędzić tutaj. E, fajnie wyszło. E, Vinicius od razu do środka. Luka, możesz to rozrzucić. E, doskonałe zagranie od Modricza. E, wpadniemy w pole karne, wystawiamy patelnię, to musi być asysta, nie będzie asysty z tego.
Jeszcze nie opanowaliśmy piłki, tak? Out. Znaczy nie, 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 że nasz zawodnik, tylko ogólnie. Ja nie wierzę. Nie wierzę w to po prostu. Ale teraz dobry przechwyt. E, jak nie masz gdzie, to możesz wycofać. Patrz. Ty cofasz. Ja przyjmuję. I wrzucam. I asystu! No niewiele brakowało, nie? Mamy stały fragment. Zobaczmy. Dośrodkowanie. Czy będzie z tego gol? Trochę za lekko, trochę za lekko, ale może będę mógł się poprawić, jeżeli wygra tę piłę Eder Militao. Tak jest, dobra, wrzucamy od razu, nie czekamy. No ale ta piłka zdecydowanie za głęboko. No muszę powiedzieć, że e, fajnie to wyglądało, ale wyglądałoby jeszcze fajniej, słuchajcie, gdybyśmy mieli o pół, e, znaczy o pół, o jedną dziesiątą wyższą ocenę, e, bo dzięki temu e, będziemy mieli upgrade, w sensie nie będziemy go mieli, ale będziemy go mieli, wiecie, o co mi chodzi. E, teraz, e, czy będziemy mieli bramkę, bo to też mnie interesuje, zablokowane to uderzenie i kto będzie bił ten stały fragment gry? My. Widzę Thibaut Courtois, spróbujemy w takim razie tę piłkę rzucić trochę wyżej, żeby ewentualnie ją złapał nasz bramkarz. Gol! Nie! Jak? Patrzę w zapiski. Na ile przekłada się to spotkanie? Mieliśmy ocenę osiem, co sprawia, że nic nie tracimy e, na koniec tego meczu, bo ja... To był mecz na trzy asysty, nie? Jak na to patrzę. Statystyki, Kobayashi osiem sześć, więc e, niestety nie mamy tutaj szansy na podwójny upgrade, więc wreszcie coś by było. Ja nie wierzę. Sądziłem, że przeszkodą mogą być nasze umiejętności, a na razie przeszkodą jest tutaj Real Madryt. Ca- szatnia rozbita po tym meczu, nie ma co się dziwić. Zobaczymy, jak będzie wyglądało kolejne spotkanie. Jak będą wyglądały kolejne odcinki. Carlo nie wie, co zrobić. Ale to był dobry mecz Kobayashiego i to jest największy problem, nie? Że, że to były naprawdę świetne zawody Japończyka, tylko bez konkretu.